Witam bardzo serdecznie, dzisiaj jesteśmy w Szklarskiej Porębie i taki szybciutki teścik najnowszej generacji Nissana X-Traila. No jest to samochód, mimo tego, że wyglądający bardzo typowo na typowego takiego solidnego, masywnego suwa, ma on bardzo, bardzo dużo nowoczesnej elektroniki i w sumie mega dużo nietypowych rozwiązań. Zapraszam na szybciutki teścik takiego samochodu. Zobaczmy go sobie najpierw z zewnątrz, no bo jest to kompletna nowość, jeśli chodzi o Nissana. Jest to samochód, który tak naprawdę do klientów trafi na początku przyszłego roku. Nissan sprzedał już tych samochodów trzysta. Ludzie kupowali w ciemno. Co ciekawe, większość osób zamawiało właśnie taką wersję, czyli wersję e-Power. To jest wersja, gdzie silnik spalinowy napędza silniki elektryczne. Są dwa silniki elektryczne i tak naprawdę jest takie wrażenie z jazdy samochodem elektrycznym. No do tego to jest wersja e-Force, czyli z napędem na cztery koła. Tak jak mówię, dwa silniki. I co ciekawe, właśnie taką najbardziej wyposażoną wersję wszyscy zamawiają w tej chwili w Polsce. Samochód sprawia bardzo, bardzo solidne wrażenie. No zdecydowanie jest taki mm, no większy, tak? No on oczywiście urósł w porównaniu z poprzednikiem. Co ciekawe, jest samochodem nieco krótszym od poprzedniej generacji. E, no Nissan mówi, że tamta generacja to była trzecia. Ja bym powiedział, że druga, ale to są szczegóły. Zobaczcie, jak pięknie wygląda przód tego samochodu. Zdecydowanie robi to auto bardzo, bardzo dobre wrażenie. Pokażę Wam jeszcze w środku. Tak wygląda środek Nissana. Są tu rozwiązania, które już pewnie znacie z Qashqai'a. Usiądziemy sobie w środku. To, co mi się bardzo podoba, to jest to, że pozostawiono tutaj klasyczne przyciski. Wczoraj na prezentacji Nissan właśnie się tym chwalił, że to nie o to chodzi, żeby tutaj szokować nowoczesnością, tylko chodzi o to, żeby samochód był użyteczny. Zobaczcie, jak fajnie wykończone jest to auto. Oczywiście mamy tutaj topową specyfikację, ale wśród tych trzystu klientów, no większość właśnie zamawiała takie. Co ciekawe, jest to wersja pięcioosobowa, bo gros z zamawiających właśnie taką wybrała, ale jest to samochód, który może być również w wersji siedmioosobowej dostępny. Takie są tutaj na prezentacji. Ale Nissan twierdzi, że ten trzeci rząd jest dla osób do stu sześćdziesięciu centymetrów wzrostu. Oczywiście jak ten samochód będzie w parku, to sobie go przetestujemy. Na razie jest to taki szybki walk around. Taka ciekawostka, pozostawiono tutaj jeszcze stare U S B, nie tylko nowe. Ale wszystko naprawdę sprawia dobre wrażenie. Potem sobie też pojeździmy tym samochodem i zobaczymy, jakie są wrażenia z jazdy, no bo przyznam się szczerze, że jeszcze tym najnowszym rozwiązaniem Nissana, które też jest w Qashqai'u, czyli że silnik spalinowy napędza elektryki, nie miałem możliwości się przejechać. Teraz usiądę sobie jeszcze z tyłu. No, fotel z przodu oczywiście ustawiony jest pode mnie, tak jak zawsze. I zobaczcie, jak dużo miejsca jest tutaj. No, rzadko się zdarzy, żebym usiadł sobie w takim samochodzie i miał jeszcze tyle miejsca, jeżeli chodzi o nogi. Nad głową również go nie brakuje, mimo tego, że mamy tutaj taki fajny, otwierany panoramiczny dach. No i co?
Naprawdę, naprawdę zacne rozwiązanie. Przyłączę się jeszcze na przednią kamerę. Samochód w topowej wersji ma dwu-, trójstrefową klimatyzację, którą zresztą można sterować sobie tam z tego ekranu. Ale tak, no zdecydowanie tak dużego samochodu była potrzeba. W... Ale zdecydowanie tak dużego samochodu potrzebował Nissan i wreszcie go ma. Pokażę wam jeszcze bagażnik. Ta wersja ma bagażnik o pojemności pięciuset siedemdziesięciu pięciu litrów. Można jeszcze mieć wersję taką, która będzie miała więcej, ale jest to wtedy wersja napędzana klasycznym silnikiem. Tak wygląda bagażnik. Z taką podwójną podłogą, ale niewiele się pod nią dzieje, jak widać. Tu jest nieco większa przestrzeń. Ale tak, zdecydowanie jest to bagażnik, który w zupełności pasuje do samochodu tej wielkości. O, a roletka jest taka materiałowa. Bardzo, bardzo to zacnie wygląda. Zobaczmy jeszcze, jak Nissan X-Trail nowy wygląda pod maską. To najmocniejsza z wersji, bo ta wersja z napędem na cztery koła ma dwieście trzynaście koni, ale tak naprawdę ten silnik, który tu słyszycie, nie napędza bezpośrednio kół, nie ma też skrzyni biegów. Ten silnik napędza generator i te generatory, ten generator napędza silniki elektryczne, w tym wypadku dwa. Tu jest dwieście trzynaście koni, w tej wersji z napędem na ośkę jest, zdaje się, dwieście sześć, z tego co pamiętam. Jest też sto sześćdziesięciotrzykonna odmiana benzynowa, ale Nissan zakłada, że ten samochód, którym tutaj jedziemy, najbardziej wyposażony, e, i najmocniejszy z napędem na cztery koła, będzie się najlepiej sprzedawał. I tak to wygląda pod maską. No jak na samochód, który ma być połączeniem auta elektrycznego i spalinowego, no to jest to silnik spalinowy, słychać go i to jest bardzo, bardzo fajne. No i jedziemy. Proszę, jaką mam piękną kamerę cofania. Nieco już przybrudzoną, bo kawałeczek sobie jechaliśmy tym samochodem. Średnie spalanie z tej trasy tutaj w okolicach górskich, czyli jeździliśmy z góry w dół, ale raczej nie jeździliśmy specjalnie szybko. Pokazał nam ten samochód sześć litrów na sto kilometrów, co całkiem przyzwoicie. No ale tak naprawdę to paliwo jest tutaj dziwnie spalane, no bo ono tutaj jest spalane do tego, żeby ładować elektryczny akumulator i co ciekawe, nie zawsze go ładuje. Są takie sytuacje, kiedy tutaj mamy, no, można powiedzieć, napęd hybrydowy, tak? No bo wtedy, właśnie jak to dobrze powiedzieć, tak? No bo tak naprawdę cały czas ten samochód jest napędzany prądem. Tutaj my nie jesteśmy napędzani.
Zjedź z ronda na drugim zjeździe.
No, tak pani mówi tutaj do nas. Są dalej takie śmieszne skróty tutaj. Eee, no, podobnie jak w Qashqaiu, dość dziwnie to jest wszystko przetłumaczone. Eee, chyba tutaj tak jest.
Ale z dobrych wiadomości, no tutaj już jesteśmy połączeni z Googlem, czyli możemy sobie już pewne rzeczy wyszukiwać, tak jak do tej pory można to było robić na przykład w Kii lub w Hyundaiu. No i troszeczkę jest takie wrażenie jazdy, jakbyśmy połączyli, no jakbyśmy jechali samochodem elektrycznym. No de facto ten samochód elektrycznym samochodem jest. Czasem ten silnik słychać, czasem nie, ale można zdecydowanie o nim zapomnieć. Napęd na cztery koła, tak jak już mówiłem, no nie jest połączony na żadnym mechanicznym urządzeniem, czyli tak naprawdę tył jest niezależny od przodu. Zaraz sobie wjedziemy w off
Za trzysta metrów osiągniesz swój pośredni cel podróży po lewej stronie.
i to prawdopodobnie będzie trasa offroadowa, na którą sobie wjedziemy, żeby zobaczyć, jak ten napęd sobie radzi. No ale wrażenia z jazdy są bardzo, bardzo pozytywne. No w tej chwili...
Twój pośredni cel podróży znajduje się po lewej stronie. Na trasie podróży znajdują się drogi nieutwardzone.
Aha, to chyba jeszcze nie trasa offroadowa. O proszę. No czyli jednak. W tej chwili średnie spalanie po ruszeniu pokazuje nam cztery przecinek dziewięć, czyli też bardzo dobrze. No jest to duży samochód i to czuć tutaj za kółkiem, ale całkiem komfortowe są nastawy tego zawieszenia. Całkiem przyjemnie się siedzi na tym fotelu. Jest fajna widoczność z niego. Zegary, które już właściwie znamy, one są bardzo zbliżone do tego, co jest w Qashqaiu. Ale wygląda to wszystko bardzo, bardzo zacnie. Oczywiście będziemy ten test samochód testować. Weźmiemy sobie do dłuższego testu, pewnie wtedy go porównamy z poprzednikiem. Nissan mówi, że dzięki takiemu rozwiązaniu, że tu jest napęd elektryczny, który akumulator ładowany z silnika spalinowego, no oczywiście dlatego jest napęd elektryczny, mamy taką bardzo szybką reakcję na gaz i rzeczywiście ten samochód momentalnie wystrzeliwuje w momencie, kiedy naciskam pedał przyspieszenia. Producent podaje, że ta wersja z napędem na cztery koła ma siedem sekund do setki, że jak na taki dosyć duży samochód to jest wartość bardzo przyzwoita. No oczywiście ta z napędem na ośkę ma gorsze przyspieszenie, z tego co pamiętam chyba osiem sekund, a ta benzynowa jeszcze jest wolniejsza.
Za trzysta metrów skręć w prawo i jedź po Ceglana.
Ale wrażenia z jazdy tym samochodem są naprawdę bardzo, bardzo pozytywne. Teraz troszeczkę spalanie nam wzrosło do sześć przecinek osiem, ale to dlatego, że przycisnąłem sobie parę razy tutaj jadąc. Także zdecydowanie jest to samochód udany i bardzo ciekawy. No i teraz góreczka, którą obiecałem. Tak właśnie sobie tutaj dywagujemy. Po co, po co jest ta trasa offroadowa na tej prezentacji Nissana? Doszliśmy do wniosku, że no Nissan wyraźnie chce, żeby ten samochód jednak nawiązał do tego, jaki był kiedyś X-Trail. A wiecie co, ja się na niej zatrzymam, no, czyli zrobię coś, czego się nie powinno robić, czyli sobie stanę po prostu sobie, o. I zobaczymy, jak on sobie teraz poradzi z ruszeniem. Wow! Bez, bez żadnego problemu, bez zająknięcia się ruszył tutaj. No także tak, no dobra, no mamy samochód, który potrafi przejechać trasę. No tutaj zwykłym autem raczej byśmy nie przejechali. No głównie przez to, że są takie dość duże kolejny.
I to, co się dzieje między kołami, myślę, że mocno szorowałoby podwozie w zwykłym samochodzie, w normalnie zawieszonym. Ale tutaj zdecydowanie trzeba powiedzieć, że ten napęd w Nissanie X-Trailu daje radę. Wrócę do Was z takim samochodem, jak już będziemy mieli go w Warszawie, żeby dokładnie go pokazać i opowiedzieć. Dziękuję serdecznie.